Byłem raz na koncercie z Arielką Grande. Była tam cała kocia muza i śpiewaliśmy koci pop. Były tam rekwizyty i wielka sztuczna karma, ale nie spodziewaliśmy się, że ktoś ją ukradł. Była tam lista kotów, którzy nie mogą wejść na koncert. Jednak wykiwali ochroniarzy i zmienili nasz koncept. Zobaczyli wielką karmę, więc ja podnieśli. Karmę podnieśli, wynieśli i przez rzekę przenieśli. Wszyscy się zastanawiamy, gdzie jest nasz główny rekwizyt, na który mieliśmy wejść. Patrzymy, a tam idzie Rysiek ze swoim składem, oczywiście musiał ją zjeść. Musieli zjeść, musieli zjeść. Wielką sztuczną karmę musieli zjeść. Musieli zjeść, nie musieli, a zjedli. Wielką sztuczną karmę musieli zjeść. Udławcie się tym rekwizytem. Są podobni. Pa.